Cześć, witajcie na kanale Typerskim. Pamiętajcie o tym, żeby subskrybować kanał i dawać łapki w górę, ponieważ to pomaga nam się rozwijać. Korzystamy z nowej promocji eWinnera i teraz tak. Jeśli założycie konto w tym polskim i legalnym bukmacherze z linku, który znajduje się w pierwszym komentarzu pod filmem i dodatkowo wpiszecie kod promocyjny V I P sto pięćdziesiąt pięć, to możecie zagrać swój pierwszy kupon za maksymalnie sto siedemdziesiąt sześć złotych i czternaście groszy, choćby taki sam kupon jak gram ja, i jeśli nie trafimy, to wraca do nas sto pięćdziesiąt pięć złotych, które od razu możemy wypłacić. Promocja jest ograniczona czasowo, więc warto korzystać. Zainteresowanych odsyłam do linku, który znajduje się w pierwszym komentarzu pod filmem, a jeśli macie jakieś pytania, zadawajcie je w komentarzach. Zanim przejdziemy do naszej propozycji, mamy jeszcze szybki konkurs. Do wygrania codziennie dwadzieścia pięć złotych w eWinner. Aby wziąć udział, musicie subskrybować kanał, dać kciuk w górę pod filmem i w komentarzu podajecie dokładny wynik i minutę pierwszego gola w meczu pomiędzy Fulham i Cardiff. Później dopisujecie swój login z eWinner, czyli e-mail, którym się logujecie. Typujemy do dwudziestej czterdzieści pięć, a wyniki będą ogłoszone na każdym kolejnym filmie. W ostatnim meczu był wynik dwa do zera, a pierwsza bramka padła w jedenastej minucie. Mamy jedną osobę, która trafiła idealnie wynik i wskazała najbliższą minutę. Jest to gracz o niku Matthew małpa poczta onet kropka p l. dwadzieścia pięć złotych, złotych trafi na konto bonusowe w ciągu kilku najbliższych dni. Gratulacje. Polska ekipa została zbudowana z myślą o tym, że wkrótce chcą być na topie, jednak jak na razie nawet na polskiej scenie Honoris nie mogą się przebić. Ostatnie dziesięć spotkań to tylko trzy zwycięstwa i to w meczach ze słabszymi rywalami. Dzisiaj na ich przeszkodzie staje Nordawind, które jak na swój tier jest całkiem mocne. Przede wszystkim mają o wiele stabilniejszy map pool i bardziej utalentowanych graczy. Honoris oprócz Stompa i Reiko gra bardzo nierówno. Idziemy więc w zwycięstwo Nordawind. Zagramy sobie tutaj over gracza, który w ostatnich dwóch tygodniach rozegrał przeszło sto piętnaście godzin w C S i gra w miarę stabilnie. Oczywiście linia nie była pokrywana w meczach, gdzie Crazy przegrywało z Kretesem, jednak dzisiaj są faworytem i siły są bardziej wyrównane, aniżeli biorąc pod uwagę ostatnich przeciwników. Prawdopodobna mapa Mirage, gdzie Demku gra całkiem przyzwoicie. Przy wyrównanej mapie powinien zrobić linię. Dzięki za to, że oglądaliście film. Pamiętajcie o tym, żeby subskrybować kanał. Przypominam Wam też o dwóch rzeczach. Po pierwsze, konto na eWinner i fajna promocja, a po drugie nasza grupa na Facebooku, do której możecie dołączyć. Link do niej znajdziecie w komentarzu pod filmem. Jeszcze raz dzięki za to, że oglądaliście i do zobaczenia jutro.